Śmietnikowy Raj 168. No to zaczynamy. Oby tym razem nie było woreczka z poprzedniego odcinka. Mamy trzy bodaj reklamówki do zerknięcia. O, będziemy otwierać. Portfelik, piórnik. I od razu sięgniesz po ten drugi.
O, jak harmonia.
Guess. No coś tam.
A może czepanko trochę.
I jest moneta!
O, poleciała.
10 groszy. No to świetnie się zaczyna. A więc tak, 10 groszy i guma mamba. Nawet dwie gumy mamba.
A to ja gumę chcę.
Zaraz ci dam. Zobaczymy.
O,
O! Teraz lepiej nie trzep.
to odsuwam jak tak.
Tak, tak. Księżniczka. Jest długopis. Jest mnóstwo ołówków, kredek i gumek, gumki.
No ale czym by dopisać, jak ze szkoły poszli, a to jest w tym koszu.
No cóż, logiki w tym nie ma. Jest trochę kasztanów. Dwa już mamy. Jest króliczek, zajączek.
Uśmiechnięty.
Poczeka sobie do Wielkanocy.
Aha.
Smoczek! Dla ciebie, Lakie. Dopiero się narodziłeś, jak nowy. Mamy znowu torebki na prezenty. W dobrym stanie. Lakę. Otworzysz.
Już otwarte.
Dzisiaj cały odcinek otwierania i znajdowania niesamowitych rzeczy.
Tylko jest jeden zameczek.
Okej, dla dziewczynki wróżę. Peppa, świnka, wesoła świnka. O, normalnie.
A to czysta świnka, bo patrzy się kąpie jedna.
DVD. Pełna w opakowaniu. Zobacz.
Dzieci na chodniku malują różne rzeczy. Na chodniku, na płytach malują.
Jest i mini portfelik.
W mini też może coś być.
Różowy kolor dla dziewczynek. No, mini trzepanie.
I mini zasuwanie.
Oto cała księżniczka, która panuje na tym śmietniku. Co ludzie wyrzucają do śmieci? Otwórzmy najpierw śmietnik.
No to mamy tajemnicę talerzy i jakie dokładnie ujawnią piękno. Wyjęliśmy je tak, abyśmy z wami razem zobaczyli całość. No to jedziemy. Pierwszy. O!
O, zobacz.
Gąska. Lakę.
Gąski. To piękne.
Fajne. Drugi. Minimalny uszczerbek, ale patrzymy. Dobra, ten jest taki zwyczajny. W obwódkę słoneczną. Trzeci. A i ten sam.
Też gąski.
Będziemy mieli parkę.
A, bo ten jest głęboki, a ten płytki.
Czwarty. O proszę. Jeszcze inny. Sympatyczny.
Ładny wzór.
Na ciastka. Piąty przy kontenerze bio. Aha, dobra, ta obwódka.
Zabudka.
Ta obwódka, tylko ten talerzyk jest cały. I podano na tacy 5 szklaneczek, rybie oczy. A teraz przygotujcie się na mega otwieranie na tym śmietniku. No to nieźle. Mamy walizkę. Premium, Lasocki. I teraz lakę. Uruchomisz dźwignię, otworzysz. W sam raz do Ameryki. Chyba coś będzie w środku, bo jest ciężka. Zaczniemy od tych małych przegródek. I po kolei schodkami do tej największej. Tu już zaglądałeś.
Rozumiem. Aha.
Oby to nie było to, co w poprzednim odcinku. <laughs> Kto nie oglądał, warto. Woreczek marzeń. Wow, o kurczę, Adidas.
Powyciągam, później pokażemy.
Tak, tak. I też zajrzymy do tych toreb. Reklamówka. Następne.
O.
Pełna reklamóweczka. Do niej też zajrzymy, więc emocje gwarantowane. Okej. No to od najmniejszego do największego. Rajstopki. Na zimę. Dobra, to będą coś z ciuchami takie.
To już jest związane z ciuchami.
Tak, i teraz zacznij od Adidasa może.
Koronka. O, jaka siateczka.
Na ryby.
Na ryby.
Na ryby.
A to zabierzemy. O, nie dajesz za wygraną. Tu nie trzeba robić trzepanka, więc raczej bez monet. A może w tej granatowej, ciemno-niebieskiej. Tu już patrzyłeś. Oczekiwanie. Może nie spodziewamy się cudów, ale śmietniki nieraz potrafiły zaskoczyć. I to dużo. O. O, długopis. <laughs> Tu masz jeszcze ten zameczek. Aj, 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 aj. <laughs> Mała zapominajka, jeszcze to zostało do sprawdzenia.
To jest poważna torba.
Tak, tak. Ameryka i Niemcy czekają.
A to jest taki plecak, zobacz.
Chcesz zamienić?
Może?
Zobacz wszystkie przegródki lakie dokładnie. Oho. No zrób trzepanko, zrób trzepanko, będzie lepiej. Będzie lepiej. Ja to wszystko kontroluję. Część zabierzemy. A kolejny śmietnik, widzowie, zapowiada się wręcz kosmicznie. Powiedz nam, w którą stronę są skarby ze śmietnika. Dobra, dzięki. No to teraz będzie otwieranie tej reklamówki, a wręcz rozwiązywanie.
Przez rozerwanie.
Dobrze, niech tak będzie. Co my tu mamy? Jakie skarby? Jakie skarby, Zuzia? O, jakie róże. Cóż za przepiękne, niewyobrażalne róże.
Tylko tu pozabijane.
W kolorze białym i czerwonym.
I trzeba było ich poodbijać.
Helena Mlynkowa, czerwone gitary.
To trzeba poodbijać te druty.
Zaraz zobaczycie pełnię efektu. Czy śmietniki nie są cudowne? Choćby dla takich obrazków, dla takich widoków. Niesamowite. No to niezły kontener ze szkłem. Czyżby torebeczka? Zaraz sprawdzisz. Widzowie.
Torebeczka ze szkła.
<laughs> Ze szkła, ze złota.
No, tak wygląda to, zobacz.
Zerkamy, otwieramy.
A może tak właśnie trzepanko minimalne. O, chyba próbuję udawać ze szkła. A kuku! A kuku torebeczka. Jak się masz?
Starego typu taka torebka. Nie, to jest damska, tylko kiedyś takie nosiły.
Dobra, jak zwał, tak zwał. Unisex. Popatrzymy. Zaglądamy. O, tutaj zaglądnij do tego zameczku, do tego schowka.
Jest odsunięte, odsunięte.
Przeczep trochę. No.
Ale to jest ciekawe zamykanie, zobacz, tak? Tak, o. I panie sobie nosiły, a tu jeszcze jest na pasek na ramię. I panie sobie tak nosiły, kiedy starsze panie tak nosiły. Do kościoła obowiązkowo i wszędzie taką torebką.
Jak wam się widzi nowy plecak, aka garbaty żółw Donatello? Myślicie, że będzie lepszy od naszego staruszka po lewo? Widzowie, jazda z otwieraniem. Mamy plecak Adidas. Wygląda na pojemny, z jakąś tam zawartością.
Znaleziono zamek.
Otwieranie przez...
Rozsuwanie.
Nie mów, że drugi plecak w plecaku.
Coś tam jest podobnego. Tak.
O, jaka torba. Nie, drugi plecak. A w nim
A w nim
papierek.
i drugi papierek.
A nazywa się Anello. Czy ta fila będzie miła? 3, 2, 1.
0.
D, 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 D. Trzymajcie widzowie kciuki, aby ten karton był cały. Wygląda na cały. Widzowie odliczą.
O, ciężkie.
Uwaga, 3. Dajesz, dajesz. Co to jest? Kosmetyki, perfumy, coś męskiego, coś damskiego.
Perfumeria.
Jeden psikniesz, aby ocenić zawartość choćby tego Adidasa.
Zobacz.
Wow, i to też ocenisz.
Wow, ale poleciało. Jaka cena? Wow, ja daję siódemkę, bo i do mnie doleciało.
Ósemka.
A co myślicie o tym? Bambusowe, grillowe?
Fajne, z czego to zrobione jest jakieś plecienie, plecione.
A może to się nakłada na głowę lakę? I co?
Nieprzemakalne. Można bez parasolki chodzić.
I do tego mamy mini, nawet dużą paterę.
Fajnie to wygląda, kolorowo. Regionalnie.
Ten kontener ma w sobie ciekawe rzeczy. Odsłaniamy rąbka tajemnicy. Proszę bardzo. Zawartość kontenera. I my tak tego nie zostawimy. Położymy w tym miejscu. Zabawkowy raj. Dobra, teraz szykuje się pokaz różnorodnych szpilek. Czerwone i burę, i burę. Rozmiar 37. Moda jak ta lala. Co ludzie wyrzucają do śmieci? Lekki róż
Też fajne.
na niskim obcasie. I na deser błękitne Vice City. Chyba najlepsze z tych trzech.
Mhm. Też taki sam rozmiar?
Widzowie, jak myślicie, jaki to jest rozmiar? Jaki to jest rozmiar? Tak, 3,7. A może i to otworzymy w drugą stronę. Zanim mówiliśmy, <laughs> na to wygląda. Winogrona.
Warzywa, owoce.
Gdzie masz warzywa?
<laughs> Warzyw nie ma, owoce.
<laughs> Dobra.
Ale coś w butelce jest przy owocach.
To jest gin.
To jest napój babci.
Może i dziadka. Tutaj mamy pełno napojów. Ejejka, mandarynka, sok 100%.
Najwyraźniej się komu pić nie chciało.
A to mamy zuber.
Naturalna woda lecznicza na trawienie. Lakie.
No nie narzekam na trawienie.
<laughs> Nie.
A można poprawić w każdej chwili.
2-3 data przydatności.
O, to chyba by
Raczej by nie pomogło, nie zaszkodziło.
nie pomogło na trawienie, wręcz przeciwnie.
Co o tym myślisz, Lakie? To nie koniec walorów smakowych. Napój jabłkowy
Bardzo zdrowy.
do maja 2-4. Najlepiej, więc w sumie można jeszcze pić. Co, nie?
Bym się trochę zastanawiał.
Drugi. Zobacz, masz jeszcze wielowocowy. Także zostajemy i pijemy, nie? Lepsze to niż wiadomo co.
Niż nic.
Oranżada czerwona. O, pulpa. Pulpeciki z bananów. <laughs> Zobacz, co tutaj odnajdujemy. <laughs> Ja cię kręcę. Ketchup pikantny 100%. A jakże, no najlepiej. Wszystko do śmietników. Kurczę. O, to jest ten moment. Moment zaglądania po obrazy. Jaki widok. Na razie widok przylepiony do worka.
Tak.
Dobrze, Laki. Atrapa. Teraz musi się wam i nam poszczęścić z obrazkiem. Jakie są wasze typy na wnętrze tego cacka? Moje, że to będzie słońce, niebo i plaża.
Moje zwierzęta.
Kto trafił? Ajajaj, tu mamy świąteczne klimaty bożonarodzeniowe, pełnia śniegu i dom jak z Kevina sam w domu. Ło.
Nieźle to wygląda. Fajny widok.
Wędrujemy dalej. Nie uciekamy od świątecznych klimatów, mimo że mamy październik. Dzwoneczki, dzwoneczki dzwonią, śmietniki bogate, śmietniki wyposażone. A weźmiemy w garść. Kochani widzowie, Mikołaj przygotował na następny odcinek multum skarbów, więc do zobaczenia. Pa, pa.